Ciemną stronę wyczuwam w tobie.
Duchy mocy to jedne z najpotężniejszych istot w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Znamy je zarówno z filmów, seriali oraz gier, jak i książek czy komiksów. W tym materiale omówimy sobie zatem wszystkich rycerzy Jedi, którzy w kanonie osiągnęli nieśmiertelność i stali się duchami. Na ten moment mamy potwierdzonych co najmniej 15 takich przypadków, a do tego dochodzi 5 rycerzy, co do których istnieje silne podejrzenie, że również mogą komunikować się z zaświatów. No dobra, ale konkrety. Qui-gon Jinn. Wszystko, co tyczy się duchów mocy zmarłych rycerzy, zaczyna się na dobrą sprawę od Qui-gon Jinna. To on jako pierwszy znany nam Jedi odkrył, że istnieje możliwość zachowania świadomości po śmierci ciała. Nie wiemy, w jakich dokładnie okolicznościach do tego doszło, ale na jakimś etapie swojego życia Qui-Gon odnalazł tak zwanego szamana Willów. Taką tajemniczą istotę, która uzyskała stan jedności z mocą umożliwiający jej wieczne życie. To właśnie on miał rozpocząć szkolenie rycerza, choć w tym treningu istotną rolę odegrała też podróż Qui-Gona na planetę, na której zrodziły się midichloriany i która dała też początek życiu w galaktyce. Planeta ta, zwana po prostu planetą mocy lub przez niektórych też źródłem życia, zamieszkiwana była przez 5 kapłanek, które podobnie jak szaman zachowały świadomość po śmierci i pełniły też rolę łącznika pomiędzy żywą i kosmiczną mocą. A czym różni się jedno od drugiego jest dość ważne dla zrozumienia, jak Qui-Gon został duchem. To też wyjaśnijmy to sobie. Potraktujcie kosmiczną moc jako rodzaj Boga, bo ma ona własną wolę i to z niej zrodziła się żywa moc, czyli wszelakie życie we wszechświecie. Poprzez midichloriany, które każda żywa istota posiada, kosmiczna moc komunikuje się z istotami żywymi i kieruje nimi. Stąd w Gwiezdnych Wojnach tak często mowa o przeznaczeniu.
You're fulfilling your destiny, Anakin.
W dużym uproszczeniu, kosmiczna moc jest z natury harmonijna i dąży do tego, by żywa moc była taka sama. Dlatego na przykład stworzyła wybrańca, by ten zniszczył Sithów i tym samym przywrócił równowagę i harmonię wśród żywej mocy. Tłumaczyłem to już zresztą nieraz, że w równowadze nigdy nie chodziło o to, aby Jedi i Sithów było tyle samo. Mroczni lordowie byli po prostu rakiem dla mocy, kimś, kto nie dbał o jej wolę i deprawował ją. Zrozumienie, czym jest kosmiczna moc, jest tak istotne, bo to ona decydowała o tym, kto mógł doznać zaszczytu wiecznego życia. Po śmierci danej istoty jej midichloriany opuszczały żywą moc i łączyły się z tą kosmiczną, stając się z nią jednością u źródła wszelkiego stworzenia, stąd wyrażenie zjednoczyć się z mocą. W ten sposób istoty dołączały do jednej wielkiej puli energii życiowej, tracąc swoją świadomość.
Ale jeśli dana istota wykazywała się całkowitą bezinteresownością i takim altruizmem, a pamiętajmy, że kosmiczna moc ceni harmonię ponad wszystko, to ta mistyczna siła była skłonna zrobić wyjątek i pozwolić istocie funkcjonować w obrębie tak kosmicznej, jak i żywej mocy, zachowując swoją osobowość i odrębność. Qui-Gon, dowiedziawszy się tego od szamana i kapłanek, zrozumiał wolę mocy i do samego końca żył w zgodzie z nią. Nie jest przypadkiem, że to właśnie on odnalazł wybrańca. Takim właśnie zaufaniem obdarzyła go moc. Po swojej śmierci na Naboo zachował zatem świadomość, ale z racji na to, że jego szkolenie w tej technice wciąż jeszcze trwało, w pierwszych latach nie potrafił ukazać się w wymiarze fizycznym, mimo że bardzo próbował. Anakin nieraz czuł jego obecność, co było efektem próby skomunikowania się ze Skywalkerem przez Jinna, chcącego pokierować Anakina ku jego przeznaczeniu. Ostatecznie dopiero po ponad dekadzie Qui-Gon opanował skuteczne komunikowanie się jako duch za pośrednictwem wyłącznie głosu, a dopiero później opanował sztukę przybierania do tego fizycznej formy. Kanan Jarrus, Caleb Dume. Mistrz Ezry Bridgera nigdy co prawda nie objawił się bezpośrednio w formie ducha mocy, ale kilka razy kontaktował się z zaświatów z żyjącymi Jedi. Niedługo po swojej śmierci nawiedził we śnie Ezrę pod postacią wilka z Lothal, a wiele lat później jego głos był jednym z tych, jakie na Exegolu usłyszała Rey.
In the heart of a Jedi lies her strength.
Co ważne, także Hera czuła obecność ducha Kanana na Lothal. Ma to tym bardziej sens, że przecież w serialu o Ahsoce usłyszała dzięki Jaconowi, synowi Kanana, Ahsokę walczącą w świecie między światami z Anakinem. Nie byłby to więc pierwszy raz, kiedy Twi'lekanka odczuwała jakiś rodzaj więzi z wymiarem mocy i tymi, którzy zjednoczyli się z tą mistyczną siłą. Warto też zwrócić uwagę na samą śmierć Kanana. Jarrus zginął, poświęcając się dla swojej ukochanej i przyjaciół, co było najmocniejszym dowodem jego oddania mocy i pokazem bezinteresowności godnym Jedi. Jak już mówiłem wcześniej, możliwość zachowania świadomości po śmierci była możliwa tylko w przypadku tych, którzy całkowicie podporządkowali się woli mocy, stając się w dużym uproszczeniu takimi personifikacjami dobra, istotami bezinteresownymi, żyjącymi dla innych. I Kanan w swoich ostatnich chwilach bez dwóch zdań takim uosobieniem jasnej strony był. Na dodatek tuż przed śmiercią odzyskał wzrok, by móc jeden ostatni raz spojrzeć na Herę, co też pokazuje, że posiadał wyjątkowe połączenie z mocą, która, doceniając jego odwagę, pozwoliła mu nie tylko pożegnać się z ukochaną, ale i czuwać po śmierci tak nad Herą, jak i Jacenem i Ezrą. Ben Solo.
Ben w zasadzie podchodzi pod tę samą kategorię zaplusowania u kosmicznej mocy, co omawiany przed chwilą Kanan. Mam tutaj na myśli śmierć poprzez poświęcenie, choć w przypadku Bena jest to nawet jeszcze bardziej dosłowne. W końcu Solo oddaje całą swoją energię życiową Rey, przywracając ją tym samym do żywych, podczas gdy sam żegna się z wymiarem fizycznym. I okej, Ben nie pojawia się wraz z Luke'em i Leią jako duch na Tatooine, ale w książkowej adaptacji Skywalker Odrodzenie czytamy, że Rey czuje jego obecność w mocy, wręcz wie, że Ben zawsze będzie przy niej. O tym, że Solo zachował świadomość po śmierci, świadczy też fakt, że jego ciało zniknęło, a to miało miejsce tylko w przypadku tych, którzy wracali później jako duchy, jak Obi-Wan, Yoda czy wspomniani Luke i Leia. W książkowej wersji 9 epizodu to duch Luke'a namawia Leię, by ta skontaktowała się z Benem, gdy ten walczy z Rey na Gwieździe Śmierci. Oboje do końca walczyli więc o duszę młodego Solo. Leia czekała zresztą później na Bena w wymiarze mocy, by pomóc mu zachować świadomość po śmierci. Anakin Skywalker. A teraz czas na samego wybrańca. Tak jak Ben Solo w oczach mocy odkupił się, wracając na stronę światła i poświęcając się dla innych, tak na podobne traktowanie zasłużył sobie Anakin. Skywalker, mimo 20 lat siania terroru w galaktyce jako Vader, koniec końców odrzucił ciemną stronę i wypełnił swoje przeznaczenie, przywracając równowagę mocy. Swoją drogą to, że Ben odegrał rolę w ponownym jej przywróceniu 30 lat później, też miało raczej wpływ na zachowanie świadomości przez Solo po śmierci. Ale zostańmy przy Anakinie. Przypadek zjednoczenia się z mocą Anakina jest o tyle ciekawy, że został dość szczegółowo opisany w trzecim tomie książki z pewnego punktu widzenia. Bardziej szczegółowo podróż Skywalkera przez zaświaty przedstawiłem już w oddzielnym materiale, więc link do niego znajdziecie w opisie. Natomiast tutaj, co by się nie powtarzać, przybliżę wam skróconą wersję. Najciekawsze jest w tym chyba to, że Anakin, dręczony wyrzutami sumienia z powodu swoich licznych grzechów, próbuje początkowo w wymiarze mocy dokonać niemożliwego i wrócić do świata żywych. Wszystko po to, by naprawić wyrządzone przez siebie krzywdy. Ostatecznie odwodzi go od tego pomysłu Obi-Wan, który objawia mu się w wymiarze mocy i pomaga mu zrozumieć, że chociaż Anakin nie powinien zapominać o przeszłości i swoich błędach, to musi też zrozumieć, że moc mu po prostu wybaczyła i dała teraz drugą szansę, pozwalając na życie w nowej, lepszej formie. Anakin akceptuje to dopiero wtedy, kiedy dociera do niego, że jego dzieci, Luke i Leia, naprawią to, co on sam za życia zniszczył. W kanonie Gwiezdnych Wojen przypadków pojawienia się ducha Anakina mamy co najmniej kilka. Widzieliśmy go oczywiście w Powrocie Jedi i Ahsoce, a także słyszeliśmy w Skywalker Odrodzenie.
A do tego wybraniec objawił się Luke'owi w książce Cień Sithów, gdzie jako duch walczył nawet ze zjawami Mrocznych Lordów. Szerzej to wydarzenie opisałem w innym materiale, do którego link zamieszczam oczywiście w opisie. Na wzmiankę zasługuje też sytuacja z komiksu Star Wars Adventures Ghosts of Vader's Castle, gdzie duch Anakina wrócił na Mustafar, by pomóc rebeliantce Linie Graf, która rozbiła się na tej wulkanicznej planecie. Kai Narek. Kai Narek znany jest przede wszystkim z faktu bycia mistrzem Asajj Ventress, gdy ta była jeszcze Jedi. Śmierć rycerza z ręki lokalnego watażki na planecie Ratatak, jaką widzieliśmy w retrospekcjach Wojen Klonów, nie była jednak końcem jego historii. Z racji na to, że zabójstwo Nareka było główną przyczyną, dla której Asajj przeszła potem na ciemną stronę mocy, Kai czuł się zobligowany, aby pokonać barierę pomiędzy życiem i śmiercią i zawrócić swoją uczennicę ze ścieżki mroku. W książce Dooku Stracony dla Jedi, w czasie gdy Ventress rozpoczynała swoje szkolenie pod okiem będącego Sithem hrabiego, w głowie kobiety zaczął pojawiać się głos Nareka. I chociaż jej dawny mistrz nie zdołał wówczas nakłonić uczennicy do odrzucenia mroku, to kilka lat później Ventress zrobiła to z własnej woli, a jej śmierć była wprost kwintesencją bycia Jedi. Asajj oddała własne życie, by nie tylko uratować swojego ukochanego Quinlana Vosa, ale także po to, by zawrócić go ze ścieżki ciemnej strony, co się jej ostatecznie udało. Ciekawostką w historii Nareka może być fakt, że w świątyni Jedi na Coruscant jako młodzik nie tylko szkolił się w tym samym czasie co Qui-gon Jinn, ale obaj należeli również do tego samego klanu. Nie wiemy, jak bliska była ich relacja w późniejszych latach, ale możliwe, że Jinn zdradził Narekowi swoje odkrycia związane z szamanem Willów i kapłankami mocy. Luke Skywalker. Prawdopodobnie Luke był najlepiej przygotowanym do zjednoczenia się z mocą rycerzem, jakiego znamy. Po wydarzeniach z powrotu Jedi Skywalker przez wiele lat korzystał w końcu z rad duchów Obi-Wana, Yody czy Anakina, o czym przeczytać mogliśmy w książce The Secrets of the Jedi. W książkowej adaptacji ósmego epizodu, czego nie pokazano akurat w filmie, w swoich ostatnich chwilach Luke mógł liczyć na wsparcie Obi-Wana, którego głos zachęcił Skywalkera do poddania się woli mocy i zjednoczenia z nią. Dodatkowo w komiksowej wersji Ostatniego Jedi przeczytać możemy, że tuż przed śmiercią Luke myślał o tym, że za chwilę wejdzie do nowego, większego świata, co przyjął z ogromnym spokojem. Jako duch mocy Luke objawił się dwukrotnie Rey. Widzieliśmy to w Skywalker Odrodzenie. Natomiast w trakcie dziewiątego epizodu rozmawiał także z Leią, tuż przed tym jak ta skomunikowała się z Benem podczas jego walki z Rey, o czym już była w tym wideo mowa. Warto też wyróżnić wątek z czwartego tomu komiksowej serii Star Wars, gdzie Ben, jeszcze jako Kylo Ren, wyczuwa w mocy obecność Luke'a niedługo po wydarzeniach z Ostatniego Jedi, co dowodzi, że Skywalker cały czas miał nadzieję dotrzeć jakoś do siostrzeńca, co udało się później dopiero za sprawą Lei. Mace Windu.
Głos Mace'a Windu jest słyszany przez Rey na Exegolu, ale na ten moment nie posiadamy żadnych szczegółów dotyczących tego, jak Windu zdołał zachować świadomość po tym, jak Palpatine wystrzelił go przez okno swoich kwater. Jakąkolwiek wskazówką może być dla nas to, że George Lucas uważał Windu za drugiego po Yodzie najbardziej potężnego Jedi swoich czasów, więc być może Qui-Gon zdołał dzięki temu poprowadzić też Windu przez wymiar mocy, tak jak Obi-Wan zrobił to z Anakinem. Dobra, a teraz ostrzeżenie przed spoilerami z Jedi Ocalałego. Za chwilę poruszę kilka wątków z gry, w tym częściowo jej zakończenie, więc jeśli chcecie uniknąć jakichkolwiek informacji dotyczących tej historii, to przeskoczcie sobie do czasu podanego w tej chwili na ekranie. Żeby ułatwić wam życie, ustawiłem też w tym materiale rozdział, który dotyczy spoilerów z gry, więc możecie łatwo pominąć ten fragment materiału, jeśli chcecie. Cere Junda i być może Eno Cordova. Mistrzyni Kala zginęła z ręki Dartha Vadera podczas imperialnego ataku na Jeddę, ale niedługo później wróciła jako duch, by pomóc dawnemu uczniowi. Kiedy Cal i załoga modliszki szykują się do skoku nadprzestrzennego, który ma przenieść ich na Tanalorr, a więc próbują dokonać rzeczy niemal niemożliwej, Cal słyszy głos Cere, pomagający wyczuć mu odpowiedni moment na wykonanie skoku. To podobny moment do tego z Nowej Nadziei. Tam również mamy do czynienia z niemalże niemożliwym zadaniem, jakim jest zniszczenie Gwiazdy Śmierci. A pomocy Luke'owi udziela przecież głos Obi-Wana.
Use the Force, Luke. Luke, trust me.
W przypadku Cere wytłumaczenia tego, jak zdołała osiągnąć całkowitą jedność z mocą, powinniśmy upatrywać w wydarzeniach z Ocalałego właśnie. Cere poświęciła się w końcu misji odbudowy archiwów zakonu Jedi, więc gromadziła ogromną liczbę tekstów dotyczących mocy, w tym takich uważanych od tysięcy lat za zaginione. Możliwe, że znalazła tam jakieś wskazówki. Nie bez znaczenia może być też fakt, że jej mistrz Eno Cordova był bardzo bliskim przyjacielem Qui-gon Jinna i zdaje się więcej niż prawdopodobne, że Qui-Gon z Cordovą swoimi odkryciami raczej by się podzielił. Zwłaszcza, że Cordova był uczonym. Badał historię mocy i starożytne kultury, które z niej korzystały. Można powiedzieć, że rozumiał moc na poziomie o wiele głębszym niż inni Jedi. W końcu przewidział nawet upadek zakonu lata przed wydaniem rozkazu 66.
Execute Order 66.
Mając to wszystko na uwadze, bardzo prawdopodobne jest, że Cordova wiedział o technice odkrytej przez Jinna i podzielił się tą wiedzą z Cere podczas ich kilkuletniej pracy na Jedzie.
To też może sugerować, że Cordova, który również zginął podczas tego imperialnego ataku na planetę, zachował po śmierci świadomość w mocy tak samo jak Cere. Natomiast nie mamy póki co tego potwierdzenia, więc jest to jedynie spekulacja. Ciekawe jest to, że po śmierci Cere i Cordovy ich ciała nie zniknęły. Ale to może być kasus Qui-Gona, którego ciało również się nie zdematerializowało, aczkolwiek świadomość w mocy zachował. Po prostu, aby w pełni móc ukazać się potem w wymiarze fizycznym, potrzebował na to kolejnych kilkunastu lat treningu. Podobnie mogło być Cere, która potrafiła podczas wydarzeń z Ocalałego skomunikować się z Calem jedynie w prosty i taki dość ograniczony sposób, no bo jej trening w tej technice wciąż był niepełny. Yoda. Mistrz Yoda był pierwszym Jedi, któremu uzyskać nieśmiertelność pomógł bezpośrednio duch Qui-Gona. W czasie wojen klonów to właśnie Jinn, jako głos w głowie, skontaktował się z Yodą i wysłał go na planetę Mocy, gdzie podobnie jak wcześniej Jinn, Zielony Mistrz spotkał się z kapłankami. Wtedy to Yoda rozpoczął swoje szkolenie mające na celu umożliwić mu zachowanie świadomości po śmierci. Ducha Yody zobaczyliśmy w szóstym i ósmym epizodzie sagi, ale chyba zdecydowanie najciekawsza jego interakcja w tej formie miała miejsce w książce Stories of Jedi and Sith. W tytule tym pojawiło się bowiem opowiadanie, w którym Yoda zaraz po swojej śmierci ukazuje się na krótką chwilę samemu imperatorowi, mówiąc mu, że ten przegra wojnę. Dla Palpatina był to oczywiście szok, bo nie wiedział o istnieniu duchów mocy i nie był pewny, na ile to, co widział, było prawdziwe. Tę historię bardziej szczegółowo opowiedziałem już wcześniej na kanale przy okazji innego materiału, więc zapraszam pod link, jaki znajdziecie w opisie. Ahsoka Tano. Chociaż nie wiemy, jak i kiedy umarła Ahsoka, to Rey słyszy jej głos na Exegolu, więc możemy być przynajmniej pewni tego, że Togrutanka, tak jak jej mistrz, odkryła sekret nieśmiertelności. Co więcej, wydaje się raczej niemal pewne, że nauczył ją tej techniki właśnie duch Anakina. W końcu widzieliśmy już w jej serialu, że Skywalker nie tylko spotkał się ze swoją uczennicą w świecie między światami, ale i ukazał się jej potem na Peridei. Myślę, że w tym wątku będziemy mieli do czynienia z pewną kompozycyjną klamrą i Ahsokę poprzez wymiar mocy poprowadzi Anakin, tak jak jego lata wcześniej poprowadził Obi-Wan. Zresztą Ahsoka posiada wyjątkowe połączenie pomiędzy światem żywych i umarłych. Podczas wojen klonów umarła na Mortis i została wskrzeszona życiową siłą córki, potężnej istoty będącej personifikacją jasnej strony. Później w trakcie walki z Vaderem na Malachorze została natomiast wciągnięta w świat między światami przez Ezrę. Podobnie jak uniknęła śmierci, trafiając w to samo miejsce po starciu z Baylanem Skollem. Zatem stanie się przez nią duchem mocy wygląda raczej na taki naturalny kolejny krok, jako że świat między światami, w którym już tyle razy przebywała, to wymiar istniejący poza czasem i przestrzenią, podobnie jak same duchy. Obi-Wan Kenobi.
Kenobi, podobnie jak Yoda, miał nieco ułatwione zadanie w staniu się duchem, bo przez dobrą dekadę był przygotowywany do zjednoczenia się z mocą w taki sposób, by zachować w niej swoją indywidualną osobowość. Duch Qui-Gona towarzyszył mu przecież na Tatooine, nadzorując jego szkolenie, czego początek mogliśmy zresztą zobaczyć w serialu Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan, co warte podkreślenia, jest w uniwersum jedynym obok Anakina przykładem pozwalającym przeżyć moment stawania się duchem mocy. I nie jest to, okazuje się początkowo, doświadczenie zbyt przyjemne. W opowiadaniu Czas śmierci z książki Z pewnego punktu widzenia Kenobi określa ten proces jako istną agonię. Moment, w którym przeszłość, teraźniejszość i przyszłość staje się jednym i tym samym, a sposób, w jaki do tej pory rycerz postrzegał rzeczywistość, nijak nie pozwala jego zmysłom zorientować się w tym, co dzieje się w wymiarze mocy. Natomiast jest to szok jedynie początkowy, po którego ustąpieniu Kenobi, tak jak wcześniej Jinn, stopniowo przyzwyczaja się do funkcjonowania w tej nowej formie. Z zaświatów Obi-Wan wracał potem nie tylko w filmach oryginalnej trylogii czy Skywalker Odrodzenie, gdzie słyszała go Rey, ale także w książkach i komiksach, przykładowo w 3 tomach Z pewnego punktu widzenia oraz komiksowej serii Star Wars. W tej ostatniej pojawił się jedynie w formie głosu, próbując powstrzymać Luke'a przed zbyt wczesnym odkryciem prawdy, mianowicie, że Vader jest jego ojcem. Jaro Tapal. Pierwszy mistrz Cala Kestisa oddał życie za swojego padawana w dniu wykonania przez klony rozkazu 66, a jak ustaliliśmy już wcześniej, poświęcenie i bezinteresowność okazywana za życia to elementy prowadzące do zachowania świadomości po śmierci. Do tej pory zakładano, że Jaro Tapal pojawia się w Upadłym Zakonie bardziej w formie wizji, aniżeli sam kontaktuje się z Calem, aczkolwiek interpretacja tych scen, tak przynajmniej myślę, uległa troszeczkę zmianie po premierze serialu Ahsoka. Widzieliśmy już wcześniej na przykładach Kanana, Qui-Gona czy Obi-Wana, że mistrzowie starali się czuwać nad swoimi uczniami także jako duchy. I nie inaczej było w przypadku Tapala i Kestisa. Bo pamiętajmy, że tak jak Kanan ukazał się Ezrze we śnie w postaci wilka, tak Jaro pojawił się we śnie Cala. I w obu tych przypadkach mistrzowie kierowali swoimi padawanami w bardzo ważnych dla nich momentach. Kestis ponownie spotkał później Tapala na Dathomirze, co, jak wspominałem, wielu fanów traktowało raczej bardziej jako wizję. Natomiast ta ich konfrontacja na planecie Sióstr Nocy bardzo przypomina scenę z serialu Ahsoka w świecie między światami. Bo przecież Anakin udzielił ostatniej lekcji Ahsoce, przybierając swoje mroczne oblicze Vadera, tak by jego uczennica musiała zmierzyć się z przeszłością i strachem przed ciemną stroną. I to samo na dobrą sprawę widzimy na Dathomirze. To mroczniejsze wcielenie Tapala też zmusza Cala do skonfrontowania się z przeszłością i zaakceptowania jej, jako że ta powstrzymuje go przed pójściem do przodu. Wiemy, że Anakin nie był wizją, bo później ukazuje się jeszcze Ahsoce jako duch. Stąd wiele wskazuje na to, że Jaro Tapal również wrócił do wymiaru fizycznego, by pomóc Calowi przezwyciężyć wyrzuty sumienia oraz strach, bo wiedział, że tylko tak Cal stanie się wystarczająco silny, by zmierzyć się z Taronem Malicosem.
Leia. Stanie się przez Leię duchem jest raczej dość oczywistym motywem, zwłaszcza że była ona szkolona wcześniej przez Luke'a. Dodatkowo to ona uczyła Rey techniki komunikowania się ze zmarłymi Jedi, którą dziewczyna wykorzystuje na Exegolu, także nie ulega wątpliwości, że posiadała dość szeroką wiedzę w tym zakresie. Co ciekawe, moment śmierci i przejścia w wymiar mocy przez Leię jest bardziej szczegółowo przedstawiony w książkowej adaptacji 9. epizodu, nie zaś w samym filmie. Przykładowo z książki dowiadujemy się, że to duch Luke'a przybył do Lei, by poinformować ją, że jej czas się zbliża i że w ostatnich chwilach powinna spróbować jeszcze ocalić Bena przed ciemną stroną. Luke do samego końca towarzyszył więc Lei w wymiarze fizycznym, a potem pomógł jej również w podróży przez wymiar mocy. Na ten moment wiemy o dwóch przypadkach kontaktów Lei z zaświatów i oba przedstawiono w Skywalker Odrodzenie. Najpierw w formie głosu słyszanego na Exegolu przez Rey, a potem już jako duch mocy na Tatooine. Luminara Unduli, Aayla Secura, Adi Gallia. Trzy mistrzynie Jedi, które zginęły podczas wojen klonów, wsparły Rey, podobnie jak duchy innych Jedi, w walce z Sidiousem na Exegolu. W ich przypadku trudno jednak określić, jak dokładnie zdołały zachować swoje osobowości w wymiarze mocy. W teorii mógł pomóc im Qui-Gon, ale to rodzi pytanie, czy Jinn próbował poinstruować przez wymiar mocy każdego Jedi, który zginął, czy też tylko nielicznych, których wyjątkowe połączenie z mocą to umożliwiało. Być może w przyszłości zostanie to wyjaśnione, ale póki co możemy co najwyżej teoretyzować. Revan, Ulic Qel-Droma, Kuran. Ta trójka Jedi zadebiutowała w Kontinuum Legend, natomiast częściowo ich historię przeniesiono do kanonu. Sęk w tym, że w kanonie są oni opisani bardzo zdawkowo i nie wiemy, czy to, że zostali duchami mocy w starym kontinuum, jest równoznaczne z tym, że dokonali tego także w kanonie. Przykładowo zarówno Revan, jak i Ulic Qel-Droma żyli w erze Starej Republiki, a więc kilka tysięcy lat przed wydarzeniami z filmowej sagi, co stałoby w sprzeczności z kanonem, gdzie pierwszym Jedi, który stał się nieśmiertelny, jest dopiero Qui-Gon. O Kuranie nie wiemy natomiast w kanonie nic, poza tym, że był jednym z rycerzy, którzy przetrwali rozkaz 66, a na jakimś etapie przebywał potem na Mapuzo w obozie ścieżki. Warto też pamiętać, że w legendach przez długi czas duchami zostawać mogli zarówno Jedi, jak i Sithowie, co również stoi w sprzeczności z kanonem, gdzie ta umiejętność zarezerwowana jest wyłącznie dla tych, którzy cechują się bezinteresownością i wypełniają wolę kosmicznej mocy, w co Sithowie się totalnie nie wpisują. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Jestem ciekawy, czy chcielibyście, aby w kanonie ta możliwość uzyskania nieśmiertelności została rozszerzona też na rycerzy sprzed ery Qui-Gona, na przykład Jedi z czasów Wielkiej Republiki. A może uważacie, że powinno zostać tak jak jest, bo to czyni Jinna jedną z najbardziej wyjątkowych i, co by nie mówić, najpotężniejszych postaci w uniwersum.
Na koniec chciałbym podziękować patronom kanału. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne i za jego sprawą tworzenie nowych treści jest dla mnie zwyczajnie o wiele prostsze. Jeszcze raz wielkie dzięki za dołożenie przez Was cegiełki do powstania zarówno tego, jak i wielu innych materiałów. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu nie ominiecie żaden kolejny materiał.
Do it!
Natomiast jeśli masz takie możliwości i ochotę, to zachęcam do wsparcia Wściekłych Wąsów na platformie PATRONITE. Bycie patronem nie tylko pomaga rozwijać kanał, ale gwarantuje też różne bonusy. Link do PATRONITE znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby w sumie tyle. Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.